Cześć Wam wszystkim, wściekle wieje. Nie znam drugiej ulicy w Norymberdze, żeby stało tyle te trójek zaparkowanych. Tutaj praktycznie do końca ulicy same te trójeczki. Tutaj trafiłem na Mitsubishi Lancer Evo, więc stwierdziłem, że rzucimy na niego okiem. Nygus, gdzie jest autohandel? Tutaj po drugiej stronie ulicy, za chwileczkę tam pójdziemy. A tutaj stoi Daihatsu Copen. Sam Daihatsu może nie jest aż tak ciekawy jak przyczepka, która jest tutaj do niego podczepiona. Zobaczcie, jakby tył mu ktoś obciął. Ciekawie to wygląda. Taki sprzęcior. Nic, idziemy na drugą stronę. Brama, furtka jest otwarta. Już to sprawdziłem. Autohandle zamknięte, sobota po południu. Chciałbym tutaj z tego miejsca pozdrowić Laurkę, córkę mojego widza. Jest to malutka dziewczynka, która cały czas powtarza, kto łapkę w dół daje, po gębie dostaje. Pozdrawiam Cię, Laurka, serdecznie. Wbijamy. Sezamie, otwórz się. Przed Nygusem nic się nie ukryje. I hop, jesteśmy w środku. Panowie i panie, zaczynamy nagranie. Zobaczmy, co tutaj jest wystawione na sprzedaż. Pierwszy nasz kandydat, Mercedes C-klasa. Ładny, poliftowy w złotym kolorze. trzynaście tysięcy, rok dwunasty, sto osiemdziesiąt cztery konie, siedemdziesiąt przejechane, benzyna manual, jeden osiem. Blue Efficiency wersja Elegance. Kolor złoty, ale nieraz Wam powtarzałem, nie wszystko złoto, co się świeci. Samochody już są przeładowane elektroniką, warto by było ten samochód dokładnie sobie sprawdzić, pomimo niewielkiego przebiegu. Jasna skóra w środku, oponki są jakieś dodatkowe do tego sprzęta. Tutaj mamy Q pięć T D I Quattro. Ktoś mnie z widzów ostatnio pytał: Nygus, jakbyś widział, to nagraj, bo mój znajomy szuka. Potarłeś lampę Aladyna, wyskoczył Nygus, no i już jest Q pięć. Q pięć, cena czternaście dziewięćset, rok jedenasty, sto czterdzieści trzy konie, dwa litry diesel manual, osiemdziesiąt cztery przejechane, Quattro klima, grzane pośladki. W tej chwili nagrywam troszeczkę pod słońce. Powiem Wam, że jest ciepło, ale jest strasznie silny wiatr. Może w kamerce będzie słychać świsty.
Światło od szyb się będzie odbijało. Co tutaj mamy? Opelka Insignie, szyby mocno przyciemnione. Skrzynia automatyczna. piętnaście tysięcy trzysta, rok siedemnasty, sto sześćdziesiąt pięć koni, jeden pięć, benzyna, manual, pięćdziesiąt cztery przejechane, jeden pięć turbo, nawigacja, kamera cofania w Insignii. Większość Insignii tutaj w Niemczech trafia się w dieslach, a tutaj mamy takiego rodzyna, słuchajcie, w benzynce. Znowu zaczyna wiać, słuchajcie, jak idę pod wiatr, jak idę pod wiatr i staram się do was mówić, praktycznie mnie przytyka, nie mogę z siebie wydusić słowa. Złapała mnie do, na dodatek jeszcze jakaś chrypa. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości, nic nie tnę, nic nie montuję. osiemnaście sześćset, rok siedemnasty, sto osiemdziesiąt cztery konie, dwa litry, automat, benzyna, siedemdziesiąt siedem przejechane. B M W dwieście dwadzieścia i Advantage. Dwójeczka w kupejce. Emi mnie pytał o R-klasę. Słuchajcie, ta R-klasa stoi tutaj już wieczność. dwanaście osiemset, rok dziesiąty, dwieście dwadzieścia cztery konie, trzy litry diesel, dwieście przejechane. Formatic, Sport pakiet A M G i do tego Command, czyli w pakiecie A M G i w napędzie na cztery buty. R K nie polecam, nasłuchałem się dużo tutaj różnych opinii o R-kach. Podobno ten samochód to same problemy. Zobaczcie, co się tu dzieje. Pomimo że słońce świeci, naprawdę jest wietrznie na dworze. Z trójeczka osiem dziewięćset, rok dziewięć siedem, sto czterdzieści koni, jeden dziewięć benzynka, manual, sto dwadzieścia pięć przejechane, skóra z pierwszej ręki i grzane pośladki z dachem hardtop. Słuchajcie, te Z trójeczki, jak tu przyjechałem do Niemiec osiem lat temu, można było kupić za tysiąc pięćset euro. Teraz zobaczcie, jakie ceny mają tutaj stare samochody kultowe. Mamy G L A Mercedesa. G L A cena osiemnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt. Rok dziewiętnasty, sto dwadzieścia dwa konie, jeden sześć benzyna, manual, pięćdziesiąt osiem przejechane.
Czyli praktycznie roczny samochód. Z roku dziewiętnastego on był. Musiałem jeszcze sobie zerknąć dla pewności, żeby się nie zakręcić. Sprzedany. Verkauft oznacza sprzedany. Jak widać, są tutaj jakieś alusy dodatkowe w worku. Tutaj mamy czterysta dwadzieścia w dieslu Gran Coupe. Skrzynia automatyczna, skóry nie ma. osiemnaście dziewięćset osiemdziesiąt, rok piętnasty, sto dziewięćdziesiąt koni, dwa litry automat, sto dwadzieścia trzy przejechane, diesel, Gran Coupe. Trzymają te B M-y tutaj cenę. Mamy też X jeden B M-eczkę, dziesięć tysięcy, rok trzynasty, sto szesnaście koni, diesel, manual, sto dwadzieścia cztery przejechane. W S-Drive'ie klima, hak, grzane pośladki. W S-Drive'ie, czyli bez napędu na cztery koła. Tutaj mamy Focusa w kombi, Hocus Pocus, dziewięć tysięcy, rok jedenasty, sto osiemdziesiąt dwa konie, jeden sześć benzyna, sto dziewiętnaście przejechane, wersja Titanium, czyli dosyć bogato wyposażony w skrzyni manualnej. Skór niestety na pokładzie tutaj w nim nie ma. Nie będę łaził po trawnikach, jeszcze jakiś kleszcz mi się przyssa, wlezie mi nogawką. Nie chcę nawet myśleć, gdzie może się przyssać. Korsinka siedem i pół, rok szesnasty, siedemdziesiąt koni, dwadzieścia dwa przejechane, manual, benzyna, wersja Selection. Niewielki przebieg, stosunkowo młody samochód. Lecimy dalej z tymi sprzętami. W golfiaczu. Co to jest za golfiacz? Może ktoś pogra sobie w golfa. Wersja Match. siedem sześćset, rok dwunasty, sto pięć koni, jeden dwa, benzyna, sto dwadzieścia cztery przejechane w manualu, czyli silnik T S I. Jest tutaj dosyć ładna Kuga w białym kolorze, prezentuje się nawet ładnie. <clears throat> dziesięć dziewięćset, rok dwunasty, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa litry w manualu, sto osiem przejechane diesel, titanium, nawigacja, panorama, klima, parktroniki w tym sprzęcie. Piszcie w komentarzach. Skrzynia manualna, szósteczka, skóra w środku. Mamy tutaj Audi A trójeczka Sportback.
A trójeczka siedem dziewięćset, rok dziewiąty, dwieście koni, dwa litry automat, sto pięćdziesiąt trzy przejechane, benzyna. Ambient Quattro, druga ręka. Nie wiem, co tutaj się stało na desce rozdzielczej. Jak widzicie, taka jakaś biała plama. Skrzynia automatyczna i Quattro. dwa litry T F S I. Jeszcze chyba ten udany silnik przedliftowy. Tutaj mamy jedynkę w kupejce. pięć sześćset, rok ósmy, sto siedemdziesiąt koni, benzyna manual. dwieście dwadzieścia przejechane, wersja Limited Sport Edition. Fotel popruty, półskóra. Troszeczkę taka poobijana, poobdrapywana, jak widać. Trzeba by tutaj sprzedawcę mocno przycisnąć. Mazda. Zobaczmy może Forda Ka. Cytrynowy. trzy dziewięćset, rok dziesiąty, siedemdziesiąt koni, jeden dwa, trzydzieści pięć przejechane w manualu w benzynie z klimą. <clears throat> Niewielki przebieg. Taki troszeczkę śmieszny brzdąc do miasta. Dla jakiejś studentki nie jest zły sprzęcior, słuchajcie. Nie wybrzydzajmy, nie wybrzydzamy, ponieważ samochody nowe są coraz droższe. Najuboższa wersja Daci, słuchajcie, kosztuje już w tej chwili Sandero trzynaście tysięcy euro tutaj. jedenaście siedemset, rok trzynasty, sto dwadzieścia dwa konie manual, jeden sześć, osiemdziesiąt przejechane benzyna, ogrzewanie postojowe, nawigacja, B-klasa, jasny środek, czyściutki, zadbany. Troszeczkę trzeba będzie uważać. Żadnego jedzenia, picia tutaj w środku w tym samochodzie nie ma, ponieważ każda plamka na tej tapicerce będzie widoczna. Co tutaj mamy ciekawego? Kolejny Golf T S I i kolejna B-klasa. Zrzućmy okiem na tego sprzęta. Skrzynia manualna. sześć dziewięćset. Rok jedenasty, sto dwadzieścia dwa konie, jeden cztery, dziewięćdziesiąt dwa przejechane w manualu w benzynie. Wersja style. Wersja style, a wołają za niego aż tyle. Nie wiem, o co tu chodzi z tymi cenami. Tutaj mamy Astrę i Ibizę. Ibiza w kupejce S C. Cena sześć i pół tysiąca euro za Ibizkę.
Rok trzynasty, sto pięć koni, jeden dwa, osiemdziesiąt trzy przejechane, manual. I-Tech, klima, nawi, grzane pośladki. Ojejku. Powiem wam, że nawet fajnie to w środku wygląda. Delikatnie półskóra pękła na fotelu kierowcy. Tutaj jest Mazda piąteczka, ale dwanaście tysięcy. Wydaje mi się, że troszeczkę ich fantazja poniosła. Zobaczmy Asterkę. siedem trzysta, rok siedemnasty, sto dziesięć koni, jeden sześć diesel, sto sześćdziesiąt siedem przejechane w manualu. Sports Tourer Edition, Start Stop. Nie widzę tutaj alusów, chociaż jakieś koła tutaj są w bagażniku w workach, ale nie widzę, czy to są alu. Tak, alusy ma w dodatkowe tutaj w bagażniku wpakowane. Wieje, słońce praży, słuchajcie, nie wiem, o co z tą pogodą tutaj chodzi. Biegam jak porąbany po tym autohandlu. B-klasa jedenaście, rok jedenasty, sto trzydzieści sześć koni, sześćdziesiąt cztery przejechane, benzynka, pojemność dwa tysiące trzydzieści cztery centymetry. Orzesz ty, przez te trzydzieści cztery centymetry płacicie akcyzę prawie dwadzieścia procent od tego samochodu. No, takie mamy niestety w Polsce przepisy. Lecimy dalej z tymi sprzętami. Zobaczmy, co ma tutaj po drugiej stronie. Jakieś polówki. Polówka na lato jak znalazł. Troszeczkę mi się robi ciepło w tym polarku, ale jak zajdzie słońce, uwierzcie mi, że jest chłodno. siedem, e, jakie siedem, Nygus? cztery osiemset, rok dziewiąty, sześćdziesiąt koni, jeden dwa, trzydzieści dwa przejechane w benzynie. Comfort Line z przebiegiem niecałe trzydzieści trzy tysiące kilometrów. Stąd też taka cena za tego Polacza. Tutaj go ptaszek chyba troszeczkę obkupciał, ale Polo, słuchajcie, no wygląda praktycznie jak nowy, ale zobaczcie, już jakaś menda złośliwa musiała mu tutaj rysę zrobić. Ktoś zrobił zaprawkę. Scenic czy Grand Scenic? Tutaj mamy jeszcze kilka innych sprzętów. Wszystkiego wam nie pokażę, bo bym musiał tutaj, słuchajcie, nocować na tym autohandlu. osiem dziewięćset, rok piętnasty, sto dziesięć koni, jeden pięć, diesel, manual, sto dwadzieścia osiem przejechane, Limited Energy Start Stop.
Auto czyste i zadbane. Nie widać też obić ani obcierek tutaj na tym samochodzie. Tutaj mają B M W jedyneczkę. Muszę się tutaj przecisnąć. Tutaj jest E O S T S I. B M K w automacie. Cena trzynaście. Za rok czternasty sto osiemdziesiąt cztery konie, dwa litry diesel, sto trzydzieści osiem przebiegu. Zobaczmy tego E O S-a. Ile za niego sobie tutaj życzą. E O S wygląda na zadbany. osiem siedemset, rok dwunasty, sto sześćdziesiąt koni manual, sto dwadzieścia sześć przejechane w benzynie, pojemność jeden cztery, szyberdach, skóra, nawigacja, klima automatyczna. Nie wygląda źle ten E O S-ik, ale coś mi tutaj zderzak w nim za bardzo nie leży. I tutaj mamy Meriwkę. Meriwka ma delikatny odprysk tutaj na zderzaku. Poza tym też jakoś mi tutaj szczelina za bardzo, nie wiem. Fabrycznie chyba tak nie wyszło. sześć pięćset, rok trzynasty, sto jeden koni, jeden cztery, osiemdziesiąt cztery przejechane, benzynka, manual, wersja Edition z klimą. jeden cztery Ecotec, prosta jednostka łykająca też chętnie gaz. Także jak to woli. Co tutaj mamy? Sparka. Spark, taki zielony mały smark. Też mu ktoś tutaj rysę zrobił. Ma niewielkiego wgniota. Zobaczmy, ile za tego sprzęta. trzy tysiące euro. Rok dziesiąty, osiemdziesiąt dwa konie, jeden dwa, sto pięć przejechane, manual, benzyna z klimą. Spark. Myślę, że jakby dobrze go tutaj potargował, jakieś opony ma z tyłu, jest do wyrwania za jakieś dwa i pół. Kia Ceed. Kijanka Ceed w skrzyni manualnej. Kierownica multifunkcyjna pięć tysięcy. Rok dziesiąty, dziewięćdziesiąt koni, jeden cztery, sto szesnaście przejechane. W manualu wersja Vision z klimą i grzane pośladki. Ten mechu już był na nagraniu, jestem ciekaw, czy go przecenili. dziesięć tysięcy pięćset. trzy dwa benzynka, tą Astrę już mieliście na nagraniach. Więc zobaczmy, co tutaj mają jeszcze po tej stronie. Tutaj jakąś Audicę widzę, dosyć fajnie wyglądającą. Zobaczmy, ile za tego sprzęta wołają.
Audica czternaście tysięcy A sześć w Awancie. Rok trzynasty, sto siedemdziesiąt siedem koni, dwa litry, manual sto pięćdziesiąt przejechane. Nawigacja. Auto wygląda dosyć ładnie. Nie widzę tutaj większych obić na tym samochodzie, jakichś obdrapań. Troszeczkę może wyjść chaotycznie, słuchajcie, ale nie mam ochoty naprawdę nagrywać wszystkiego od początku. Jeżeli gdzieś coś narozrabiałem, poprawcie mnie w komentarzach, zanim wrzucę filmik, i tak zawsze go najpierw oglądam. Saab za dwa tysiące, rok trzeci, sto pięćdziesiąt koni, benzyna dwa litry, sto dziewięćdziesiąt dwa przejechane. Sport, limuzyna, parktroniki, klima automatyczna i do tego skóra. Też go ptaki tutaj załatwiły. Widzę antenę dachową, ktoś mu cap carap cap chyba zakosił. Generalnie nie wygląda źle. Korozji na nim, słuchajcie, nie widać. Jest skóra w środku. Fotel kierowcy delikatnie przymarszczony. dwa tysiące euro. Dramatu, słuchajcie, nie ma. Ta antena taka brzydka jakaś, wypłowiała, popękana ta gumka. Gumka pęknięta, sześćset euro za K. Przejechane sto tysięcy kilometrów. Tutaj jest miniacz. Tutaj stoi Opelek G T. Taka mini korwetta. Też już cenę trzymają. Kiedyś mi się one strasznie podobały i polowałem nawet na takiego Opelka, ale nigdy nie mogłem odpowiedniego znaleźć. Mamy Golfika. Piąteczkę widzę tutaj z błotnikiem coś było rzeźbione. Jest polakierowany chyba sprayem, maska przygnieciona. Cena cztery tysiące za rok piąty, sto pięć koni, jeden dziewięć diesel, sto piętnaście przejechane w manualu. Sporo sobie życzą, a czwóreczka jest bezcenna. A czwóreczka, powiem wam, że nie wygląda najgorzej. Dosyć zadbana jest. Tutaj delikatnie na drzwiach się ruda na dole pojawiła. Skrzynia manualna. Prezentuje się nie najgorzej. Passerati. Byście mnie zamęczyli, dlaczego Passerati nie pokazałeś. Zobaczmy też przy okazji już tą E cztery sześć. Ile sobie za nią życzą. tysiąc osiemset euro, sto szesnaście koni, jeden osiem benzyna, dwieście osiemdziesiąt dwa przejechane, trzysta szesnaście i B M K. Oczywiście bez rudej by się nie obyło. Tutaj zderzak też za bardzo nie leży na tej B M W. Passerati prezentuje się dosyć ładnie. Widać tylne drzwi ma tutaj przygniecione delikatnie, ale korozji na nim nie widać, a jak wiadomo, Passerati już lubią rdzewieć. Nygus, okłamałbyś widzów, tutaj już purchle na nadkolu się pojawiają. Jest też tutaj lekkie zagniecenie na błotniku. Trzy osiemset, rok siódmy, sto szesnaście koni, benzyna, sto osiemdziesiąt pięć przejechane, wersja Trendline jeden sześć. Passerati. Widzę, skrzynia jest szóstka. Co tutaj jeszcze mają ciekawego? I będę stąd uciekał, słuchajcie, powoli robię się głodny. Słońce troszeczkę zaszło. Golf bezcenny. Tutaj mają B M W jeden za dwanaście osiemset. Sobie życzą za tego sprzęta. sto szesnaście Advantage, L E D, nawigacja, klima automatyczna, rok szesnasty, sto dziesięć koni, jeden pięć benzyna, pięćdziesiąt przejechane w manualu. Nie wiem, czy to nie jest już silnik trzycylindrowy w tej B M W. Piszcie mi w komentarzach. T T jest na tablicach, czyli nie jest na sprzedaż. Czyjaś prywatna bryczka tutaj stoi. E sześćdziesiąt jeden, cztery tysiące, sto dziewięćdziesiąt dwa konie, trzylitrowy diesel, rok dwa tysiące cztery, dwieście pięćdziesiąt przejechane. Przepraszam, to jest I, to jest benzynka, sto dziewięćdziesiąt dwa konie w benzynie dwa i pół za cztery tysiące euro w automacie. I widzicie, jak szybko można się pomylić. Gdyby nie to, że mam na wieczór jeszcze inne plany, już bym montował nagranko od początku. Muszę się tego oduczyć, bo za długo mi z nagraniami czasami schodzi. Zanim zmontuję jedno nagranie, wychwytuję błędy po drodze i montuję wszystko od początku. Czasami jedno nagranie piętnaście minut robię przez trzy godziny, jak jakiś barabara, słuchajcie. trzy tysiące, rok dziesiąty, sześćdziesiąt pięć koni, jeden dwa, dziewięćdziesiąt przejechane, manual, benzyna, Evo Active. Punciak.
Stosunkowo ładnie nawet wygląda ten punciak. Co patrzymy? B-klasę? Zobaczmy B-klasę, ile sobie za nią cenią. Wiem, że Jarosław lubisz bardzo B-klasy. Pozdrawiam serdecznie. Lekkie przycierki ma na zderzaku. sześć tysięcy, rok ósmy, sto dziewięć koni w dieslu, jeden, dwa litry dieselek, sto dwadzieścia jeden przejechane. Także diesel Cię nie interesuje. Audica bez opisu. Zobaczmy może C cztery. Exclusive siedem. Rok trzynasty, sto czternaście koni, jeden sześć, sto dwadzieścia jeden przejechane w manualu w dieslu. W wersji Exclusive C cztery, czyli dosyć fajnie wyposażona jest na półskórach. Środek czysty i zadbany, silniczek H D I. Podobno dobra jednostka. I ostatnie dwa sprzęty. Golf w wersji Trendline. Normalnie wieje mi prosto w paszczę. siedem tysięcy, rok dziewiąty, osiemdziesiąt koni, jeden cztery, osiemdziesiąt, przejechane w manualu w benzynie. Piąty, dwudziesty drugi przegląd. Golfik w Trendline, więc jest fajnie. I tutaj mamy Kia Picanto. Picanto bardzo dobry, niezawodny samochód ekonomiczny. cztery osiemset, rok trzynasty, siedemdziesiąt koni, sto sześć przejechane. Manual, benzyna, litrówka. Edition siedem, klima. Jakieś aluski tutaj widzę ma z tyłu. Nawet jak się fotele, widzicie, obali, można troszeczkę do takiego Picanto zmieścić. I tutaj ostatni nasz sprzęt na liście, Volkswagen Touran. Skrzynia manualna, dziesięć dziewięćset, rok czternasty, benzyna sześćdziesiąt jeden przejechane, jeden dwa w manualu. To byśmy mieli chyba na tyle. Dziękuję, pozdrawiam. Widzimy się w kolejnych filmikach. Do następnego, cześć.